Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk dwadzieścia siedem zero trzy i śpieszę do Was z najnowszym materiałem, o który tak bardzo mnie prosicie. Podsyłacie mi dwa najnowsze materiały z kanału S F D. Tutaj ewidentnie Michał Karmowski i Radosław Słodkiewicz mówią o mnie i wy chcielibyście, żebym ja się do tego odniósł. Będziemy dzisiaj ogólnie mówili o hejcie, bo Michał Karmowski i Radosław Słodkiewicz mają nowy temat hejtu. Tylko że jest bardzo duży problem, oni nie wiedzą, co to jest hejt. A więc na pewno hejtem nie jest mówienie prawdy. Na pewno hejtem nie jest wyjawienie oszustwa. Na pewno hejtem nie jest wyjawienie kłamstwa. Na pewno hejtem nie będzie konstruktywna krytyka. A więc radziłbym tobie, Radosławie Słodkiewicz i Michał Karmowski, zapoznać się z definicją słowa hejt. Teraz przechodzimy do fragmentów materiałów, do których ja się będę odnosił. I tutaj do widzów prośba, jeżeli wy się zgadzacie z tym, co ja teraz powiem, oczywiście macie prawo też się nie zgodzić. Więc możecie wyrazić swoją opinię w komentarzach, a więc sekcja komentarzy należy do was. Zapraszam też widzów z kanału S F D, żeby no, wyrazili swoją opinię na temat, co dzisiaj, na temat tego, co dzisiaj usłyszycie. Dobrze, lecimy z pierwszym fragmentem, który przygotowałem.
Tych hejtów pojawia. Nie? No to, ty, ty zresztą, że tak powiem, tam doświadczyłeś swoich hejterów.
No.
Ja tam generalnie też pozdrawiam <laughs> jednego <laughs> mojego ulubionego hejtera również. Także, że jak...
Welcome England.
<laughs> Także
Welcome to England, Michał Karmowski pozdrawia mnie, tak? A więc Radosław Słodkiewicz nazywa mnie hejterem. Jeszcze raz, no tutaj naprawdę mocno do ciebie apeluję, Radosławie Słodkiewicz, żebyś zapoznał się z definicją słowa hejt. Ponieważ ja wyjawiłem oszustwa, których ty się dopuściłeś. A więc ty, można powiedzieć, że używając swojego wizerunku, tak, do niewątpliwie którego ludzie mieli zaufanie, często ich oszukiwałeś. Radosławie Słodkiewicz, czy to jest wyjawienie tego, to jest hejt? Czy to jest fakt? Tu najpierw trzeba się zastanowić nad tym. Czy to, co teraz tutaj widzicie, czy ja to stworzyłem w Photoshopie? Czy ja to sobie wymyśliłem, czy to jest fakt? Że Radosław Słodkiewicz użył swojego wizerunku, do którego niewątpliwie było dużo zaufanie, i zareklamował suplement, który nie działa, suplement H M B, i powiedział, że zbudował na tym szesnaście kilogramów masy mięśniowej w trzy tygodnie. Czy to jest hejt, że ja to powiedziałem? To znaczy, że ja teraz hejtuję Radosława, bo mówię o tym, co się ukazało w magazynie kulturystycznym i Radosław Słodkiewicz za oczywiście, no, korzyści finansowe użył swojego wizerunku, posłużył swoim wizerunkiem do reklamy tego suplementu. Czy to jest hejt?
Nie wydaje mi się, Radosławie, żeby to był hejt. Nie wydaje mi się.
Jak najbardziej my jesteśmy, że tak powiem, yy, przyzwyczajeni do tego, że ludzie, i do mnie też czasami ludzie piszą, coś mi tam pocisną albo coś tam,
Same wyzwiska to oczywiście jest hejt. I nie wrzucaj mnie, Radosławie Słodkiewicz, do worka z ludźmi, którzy ciebie wyzywają. Bo ja nigdy ciebie nie wyzwałem. Nigdy w życiu. Bo nie mam takiej potrzeby. Ja tylko i wyłącznie wyjawiłem twoje oszustwa, twoje kłamstwa. A to nie jest hejt, bo jeszcze raz tobie powtarzam, bo ty tego nie potrafisz zrozumieć. Michał Karmowski również. Znaczy podejrzewam, że wy bardzo dobrze to rozumiecie. Tylko że wy udajecie, że tego nie zrozumieliście. Przed widzami. A więc jeszcze raz tobie powtórzę. Po raz kolejny. I będę powtarzał do skutku. Wyjawienie oszustwa to nie jest hejt. Wyjawienie kłamstwa to nie jest hejt. Na takiej samej zasadzie powiedzmy, że uchroniłem twoją mamę przed zakupem, przed kupnem garnków, które mają, w których można przygotować uzdrawiającą żywność, posiłki, które cię uzdrowią. Powiedzmy, że ja twoją mamę uchroniłem przed tym i powiedziałem: Pani Słodkiewicz, niech pani tego nie kupuje, bo to są oszuści, to są skamerzy, oni oszukują, ja widziałem, jak oni oszukali już wiele osób. I teraz ty powiesz tak: Patryk, czemu ty o tym mówisz? Ty jesteś hejterem tych osób, które to sprzedają. No nie. Ja po prostu wyjawiam oszustwo. Tak samo, Radosławie, ja wyjawiłem twoje oszustwo. A ty nie jesteś jakimś, nie wiem, królem w tej kulturystyce, o którym nie wolno mówić. Ty nie jesteś święta krowa. Ja wyjawiłem twoje oszustwa odnośnie H M B, odnośnie boostera testosteronu, odnośnie gymnika. Zaraz do tego przejdziemy. Następny fragment.
coś do mnie napisał albo coś, wiesz.
O, ale właśnie, teraz mi się tak przypomniało, jak rozmawiamy, bo rozmawiamy o e, naszym koledze, można powiedzieć, z Anglii. E, nie zdarzyło ci się coś takiego,
Nigdy nie byliśmy kolegami, Michale. Ani ty nie byłeś moim kolegą, ani nigdy Radosław Słodkiewicz nie jest moim kolegą. Wiesz z jakiego powodu? Ja potrafię dobierać sobie przyjaciół i nawet kolegów. Potrafię sobie dobierać, wiesz? Nigdy osoba, która udaje szczerą w social mediach, nigdy osoba, która udaje, że dba o życie i zdrowie młodych adeptów kulturystyki, a przy okazji tak fałszywie reklamuje na swoim Instagramie środki, które są niebezpieczne dla życia, dla zdrowia człowieka, bo ty, Michał, reklamowałeś peptydy. Ta sama firma, której reklamowałeś peptydy, sprzedaje sarmy.
A więc ty udajesz tylko, że ty dbasz o zdrowie i życie młodych adeptów kulturystyki, a ty tylko dla korzyści, nie wiem jakie tam są korzyści finansowe, czy duże, czy małe, nie ma znaczenia, ale ty dla korzyści finansowych już y, zmieniasz całkowicie zdanie, całkowicie się zmieniasz, twój pogląd zmienia się sto osiemdziesiąt stopni. Już wtedy można reklamować środki niebezpieczne dla życia, dla zdrowia człowieka, bo ty z tego przyjmujesz kasę. A bardzo ładnie też potrafisz na TikToku, co wszyscy, przecież wszyscy znają twoje materiały, jak ty bardzo na TikToku ładnie mówisz, młodzi, szanujcie zdrowie, szanujcie życie, a tutaj przy okazji tam jedna reklama, tam następna reklama peptydów na Instagramie. I z tym nie widzisz problemów. Po prostu jesteś hipokrytą, dlatego nigdy nie będziesz moim kolegą, Michał. Nie zapędzaj się. Tak samo oszust, który wprowadza ludzi w błąd, który skamuje, mówiąc na przykład, że zrobił szesnaście kilogramów masy mięśniowej w trzy tygodnie na suplemencie, który nie działa, na suplemencie H M B, nigdy nie będzie moim kolegą. Michał, nie zapędzaj się. Ja sobie potrafię dobierać kolegów. Zresztą nie, rzuca, nie rzucajcie pereł między świnie, Michał.
Że ktoś na przykład w komentarzu ci napisał, może nie w komentarzu, w wiadomości prywatnej, że trafiłem na twój profil właśnie przez tego pana, yy, bo chciałem zobaczyć, kto ty jesteś, a ty jesteś spoko koleś, który ma coś wartościowego do przekazania. Bo ja mam naprawdę dużo takich wiadomości.
To, to znaczy, wiesz co, ja, ja też się ten,
Ja się cieszę, Michał, że ktoś trafił na twój profil i zobaczył między innymi, jak ty na Instastory reklamujesz peptydy, środki, które są nieprzebadane, a później na TikToku nagrywasz fajne materiały odnośnie zdrowia i życia. No to ja się cieszę, że ludzie na to wpadną i zobaczą, jakim ty jesteś hipokrytą.
ja też się z tym nieraz się spotkałem, bo ja pamiętam, że była największa afera tam na samym początku z, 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 tym, z tym H M B, dokładnie, to mi bardzo, to, to mi
O H M B? To wasze zdrówko, szesnaście kilo masy.
Michał, ja wiem, że to może być dla ciebie śmieszne, że ktoś stracił swoje ciężko zarobione pieniądze na suplement, który nie działa, ponieważ Radosław Słodkiewicz zareklamował go w tak bezczelny sposób. O, tutaj e, mamy. To nie jest Photoshop, to jest magazyn kulturystyczny, gdzie Radosław Słodkiewicz służy swoim wizerunkiem do zareklamowania środka, który nie działa. I ja wiem, Michał, zdaję sobie sprawę, że to jest dla ciebie śmieszne. Ty udajesz biznesmena i lubisz takie, można powiedzieć, zabiegi, oszustwo ludzi, żerowanie na ludzkim zdrowiu, na ludzkiej krzywdzie, rozumiem to, ale muszę tobie tutaj taką informację dać, że jest wiele osób, które tego nienawidzą, które się tym brzydzą. I to są z reguły te osoby normalne, dojrzałe. Osoby bardzo dojrzałe. Się brzydzą takim czymś, co ty teraz zrobiłeś, bo ty się naśmiewasz z tego, że Radosław kogoś oszukał. Ja podejrzewam, że ty sobie nie zdajesz z tego sprawy. To może teraz przez chwilkę, jak przesłuchasz fragment tego materiału, to usiądź w fotelu i zastanów się, że Radosław Słodkiewicz oszukał wielu młodych adeptów kulturystyki na suplement H M B.
Suplement, który nie działa. I często młode osoby traciły może swoje ciężko zarobione pieniądze, a może ciężko zarobione pieniądze, które pozyskały od rodziców. Michał, zastanów się nad tym. To, że ty wiesz, masz dużo kasy, to nie znaczy, że ktoś też tyle miał. Ktoś ciężko zarobione pieniądze tracił na coś, co nie działa. Zdajesz sobie z tego sprawę, Michał, czy nie? Bo jeżeli nie zdajesz sobie z tego sprawy, jak poważne to są rzeczy, to ja ci przedstawię pewien fragment za chwilkę. Może przesłuchajmy jeszcze tutaj, co Michał ma do powiedzenia, jak się śmieje, naśmiewa się z ludzi, bo to jest naśmiewanie się z ludzi, którzy zakupili ten suplement. Bo Radosław Słodkiewicz nie przeprosił za to, Michał.
Cztery tygodnie.
Bardzo mocno yy, właśnie
I nie w cztery tygodnie, Michał, tylko w trzy tygodnie Radosław Słodkiewicz to zareklamował, więc nie doceniłeś swojego kolegi. Twój kolega powiedział, dokładnie napisał szesnaście kilogramów w trzy tygodnie zrobił masy mięśniowej na suplemencie H M B. A ty mówisz, Michał, cztery tygodnie, także nie doceniasz tego oszustwa.
zaczęły skakać te moje polubienia tej strony.
Polubienia, zasięgi.
Także tak, także, także myślę, że to się odbiło. Zresztą ja to nawet sobie trochę wykorzystałem, bo sobie zrobiłem takie koszulki, te koszulki, jak sobie chodzę, ten Słodkiewicz, Słodkiewicz Gym, to miałem z tyłu Team H M B i to mi schodziło po prostu jak świeże bułeczki, nie?
Wiem, no widziałem, oczywiście.
<laughs> Naprawdę każdy chciał taką koszulkę.
No ale śmieszne, no. Oszukałeś ludzi, posłużyłeś własnym wizerunkiem, żeby zareklamować suplement, który nie działa. Później też reklamowałeś booster testosteronu. Mówiłeś, że testosteron twoim kolegom podnosiło kilkusetkrotnie. A gym, a gymnik reklamowałeś, że nie trzeba chodzić na siłownię. Ale śmieszne, Radziu, brawo, brawo. Radek, no jakie fajne to jest. No później jeszcze sobie koszulki zrobiłeś i naśmiewałeś się, że ludzi wykorzystałeś. <laughs> Mega fajne, no.
No i właśnie to jest ta sztuka, słuchajcie, przerobienia jakby y, wszystkiego w pozytywy, nie?
Tak.
No bo
Tak, wszystkiego w kasę, nie, Michał? Przerobienie wszystkiego w kasę. Ale teraz y, ja ciebie, Michał i Radosław, zapraszam do pewnego fragmentu materiału, kiedy ja z Radosławem Słodkiewiczem prowadziłem rozmowę. Radosław Słodkiewicz miał okazję za to przeprosić. Bo tutaj jest bardzo fajny komentarz. Y, Łukasz Nowakowski skomentował, gdyby tam siedział jeszcze Patryk, Patryk, to oglądalność i cała rozmowa byłaby fenomenalna. A teraz tutaj odpowiedź. Na pewno można by się pośmiać z niego. Może by się przyznał w końcu, że jest bezpłodny. O, to jest hejt, Michał. Jeżeli hejtu szukamy, to hejt najszybciej znajdziesz na kanale S F D. Ktoś zarzuca mi bezpłodność, a więc ktoś mnie pomawia. I to jest hejt. To jest hejt. Bo to nie jest konstruktywna krytyka, tylko to jest hejt, Michał. Jak już hejtu szukamy, to na kanale S F D na pewno znajdziemy taki hejt.
I teraz tutaj poważne oskarżenie tutaj widzę. No, widz, widać, że dojrzały, napisał, że to jest poważne oskarżenie. Oczywiście to jest hejt, to jest pomówienie. Ale tutaj zobaczmy na to. By była fenomenalna, bo oni by go zagięli podstawowymi pytaniami na temat odżywiania czy ćwiczenia i tak dalej, i tak dalej. No to zobaczmy, bo do takiej rozmowy doszło. Do takiej rozmowy doszło, trole z S F D. Do takiej rozmowy doszło. I tu jest ta rozmowa. Posłuchajmy.
Jeden,
Przede wszystkim, to jeżeli mamy się przepraszać, najpierw ty powinieneś przeprosić mnie za to, że od długiego czasu się do mnie ciągle przypieprzasz. A wtedy ja mogę się zastanowić nad tym, czy, czy cię powinienem przeprosić, czy nie.
Ale czy mógłbyś podać przykłady?
No tak, no, nagrywasz na mnie filmy, próbujesz się wypromować w ten sposób i mnie obrażasz od, od wielu, nie wiem, czy tam miesięcy, czy nawet lat.
Radosławie, czy, czy ty uważasz, że zareklamowanie suplementu H M B i moje ujawnienie tego, czy to jest obrażanie?
Posłuchaj, a co powiedziałeś w tym, że jestem oszustem, tak? A wiesz, co to jest oszust?
Uważasz, że, uważasz, że to nie jest oszustwo?
Tak, tak powiedziałeś.
Radosławie, zgadza się, zgadza się, tak powiedziałem. Czy uważasz, że to nie jest oszustwo?
Tak? Nie, uważam, że to nie jest oszustwo. Bo na tamte czasy wszyscy w to wierzyli i ja jadłem te H M B i byłem z niego bardzo zadowolony.
Czy, u...
A czy, czy działa, czy nie działa, no to jest kwestia teraz, że tak powiem, sporna. To jest tak, jakbyś się przypieprzył do dziewczyny, która reklamuje Colgate, że ma białe zęby.
czy uważasz, że pasta w ogóle nie myje zębów?
Posłuchaj, a uważasz, że H M B w ogóle nie działa?
Tak, są na to badania.
No a są na to badania, że właśnie, że działa, że, że wspomaga pracę jelit i tak dalej i poniekąd może w ten sposób działać. Nie działa tylko w sposób taki anaboliczny.
Ale
Ale dobra, nie chcę mi się na ten temat rozmawiać.
oczywiście. Więc powiedział, że H M B nie działa w sposób anaboliczny, więc nie ma możliwości, żeby zbudowało mu to, jak to reklamował w magazynie kulturystycznym, szesnaście kilogramów masy mięśniowej w trzy tygodnie. Nawet na sterydach nie jest to możliwe. A więc jest to oszustwo, jest to oszustwo. Radosław Słodkiewicz nie potrafi tak naprawdę oficjalnie przyznać się do tego jawnie i nie potrafi za to przeprosić. Lecimy dalej. Oczywiście, oczywiście, ja ciebie rozumiem.
Sposób, sposób, w jaki to, sposób, w jaki to robiłeś, był dla mnie obraźliwy.
dwa,
Powiedziałem, że jesteś oszustem.
I tam jeszcze jakieś rzeczy przytaczałeś, jakieś
Czy uważasz, że po boosterze testos-, czy uważasz, że po boosterze testosteronu może testosteron zostać podniesiony kilkusetkrotnie?
obraźliwe.
Tak uważam.
E, kilku zawodników próbowało tych suplementów e, i chodzili również na badania e, sprawdzające poziom testosteronu. E, I muszę powiedzieć, że były, e, wyniki były zaskakujące, bo było kilku, kilkusetkrotne przekroczenie normy, czyli nie będę tu już wymieniał oczywiście z nazwisk, ale jeżeli chcecie, spróbujcie tych suplementów, przejdźcie się na badania w każdym laboratorium, w każdym, w każdym szpitalu można sprawdzić sobie poziom wolnego testosteronu.
Tak uważasz, że po boosterze testosteronu? Wiesz, że to jest na live'ie.
No tak uważam.
Więc Radosław Słodkiewicz powiedział, że tak uważa. Ja go poinformowałem, że ta rozmowa jest na żywo. Radosław Słodkiewicz powiedział, że uważa tak, że po boosterze testosteronu testosteron podskoczy kilkusetkrotnie. I dla mnie to jest głupota, to jest idiotyzm, to jest oszustwo, to jest scam. Ale Radosław Słodkiewicz mówi jawnie, że wyjawienie tego, a więc mówienie o tym, że to jest kłamstwo, że to jest hejt. Więc jego zdaniem ja go hejtuję, bo ja powiedziałem, że nie ma takiej możliwości. No to ja jestem hejterem. Czy wy się z tym zgadzacie, czy nie? Jak już wcześniej powiedziałem, sekcja komentarzy należy do was. Lecimy dalej. Czy uważasz, że AppGymnik działa?
A powiedz mi, a czy ja mówiłem o tym, że AppGymnik działa, czy go reklamowałem? Widziałeś tę reklamę w ogóle?
Widziałem.
Nie każdy może być kulturystą, nie ma na to albo pieniędzy, albo czasu, albo ochoty, żeby spędzać wiele godzin w siłowni. Ale każdy powinien dbać o swoją sylwetkę, dlatego AppGymnik jest najlepszym rozwiązaniem.
No i co ja tam robiłem? Czy tam zamieniłem chociaż dwa słowa?
No tak. Ale... No więcej niż dwa słowa zamieniłeś, Radosławie Słodkiewicz. Powiedziałeś, że no zasugerowałeś, że nie trzeba chodzić na siłownię, bo nie każdy ma czas na siłownię. No reklamowałeś AppGymnik, po prostu, no oszukiwałeś, nabierałeś ludzi. Reklamowałeś coś...
Dobra, słuchaj, nie ma, nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia.
No i dla Radosława później to już nie ma znaczenia. A więc dla Radosława Słodkie-, Słodkiewicza już później to nie ma znaczenia. Po prostu ja jestem hejterem, bo wyjawni-, wyjawiłem te wszystkie kłamstwa, powiedziałem wam o tym wszystkich kłamstwach, no to ja już jestem hejterem. Dobrze, przechodzimy do następnego fragmentu. Może wy coś z tego rozumiecie, bo ja nie potrafię z tego nic zrozumieć. Naprawdę, nawet widzów S F D, dojrzałe osoby, zapraszam do mnie do sekcji komentarzy. Napiszcie, jakie jest wasze zdanie. Może wtedy to do nich dotrze. Bo to jest naprawdę sytuacja zero-jedynkowa. Tu nie trzeba naprawdę filozofów, żeby rozstrzygnąć to. Nie trzeba profesorów. Wystarczy tylko dojrzałe myślenie. Tak samo nie wiem, czy pamiętacie, kiedy Michał reklamował firmę S F D i mówił, że nawet mysz się nie prześliźnie. Takie kontrole są, że mysz się nie prześliźnie. Ten materiał jest u mnie na, na kanale. I co się prześliznęło? Rtęć się prześliznęła do kreatyny, a nawet mysz miała się nie, prześ-, nie prześliznąć, a później się okazało, że kreatyna z firmy S F D jest zanieczyszczona rtęcią.
Ale dobrze, przechodzimy do tego fragmentu.
Słuchajcie, ja tutaj powiem wam też coś, co kiedyś ktoś do mnie napisał odnośnie właśnie różnego rodzaju komentarzy, że publikując cokolwiek w internecie i będąc osobą poniekąd no, rozpoznawalną, musisz się liczyć z hejtem. I powiem wam szczerze, że przez chwilę się nad tym zastanowiłem i tak sobie pomyślałem i przyrównałem to trochę do sytuacji takiej, że kupiłeś sobie nowego Mercedesa, zostawiłeś go na parkingu i go nie zamknąłeś z kluczyka. Czy robiąc w ten sposób dajesz przyzwolenie, żeby ci go ukradli? No nie.
Michał, musisz się liczyć z konstruktywną krytyką. Musisz się liczyć z tym, że jeżeli będziesz reklamował peptydy, firmę, która też sprzedaje sarmy, i później na TikToku mówił, że dbasz o zdrowie młodych adeptów kulturystyki, że ich przestrzegasz przed środkami niebezpiecznymi, to jesteś hipokrytą i każdy ma prawo to skomentować, musisz sobie z tego zdawać sprawę. Porównując do tego nowego auta, to ja tobie odbiję piłeczkę, Michał, analogicznie. Jeżeli kupisz sobie nowy samochód, to każdy ma prawo go skomentować. Każdy ma prawo go skomentować i to nie będzie hejt. Jeżeli ktoś powie, nie podoba mi się to, tamto, sram to, wamto, to to nie jest hejt, jeżeli komuś się coś w tym aucie nie podoba. W ten sposób. Tak samo każdy ma prawo skomentować twoją sylwetkę, którą ty wstawiasz do internetu. Ja też. Ja bardzo często komentowałem twoją sylwetkę. Ona jest tragiczna. To jest hejt? To nie jest hejt. Ja mogę zaraz to pokazać, Michał, jak ty wyglądasz. I to nie jest hejt. Ja oceniam to, co ty wstawiasz do internetu. Jeżeli ty sobie kupisz ten przysłowiowy nowy samochód i go postawisz na ulicy, to każdy ma prawo podejść i go skomentować. Jeżeli go wystawisz, zdjęcie tego auta do social mediów, to ja mam prawo to skomentować i każdy ma prawo to skomentować, bo ty nie jesteś święta krowa, Michał. Ani ty, ani Radosław Słodkiewicz. Kiedy wy to zrozumiecie?
No bo to jest twoja własność, tak? Więc jakby tutaj idąc w tą stronę, to, że ja coś publikuję, to nie znaczy, że ja daję ludziom przyzwolenie na krytykę mojej osoby.
Krytyka twojej osoby konstruktywna musi być. Michał, co ty opowiadasz? Krytyka konstruktywna nie jest hejtem. Czy ty to rozumiesz, czy nie? Ja nie wiem, jak mam do ciebie przemówić. To nie jest hejt. Konstruktywna krytyka nie jest hejtem.
W sposób oczywiście, no, chamski, tak? No bo co innego jest yy, powiedzieć komuś, słuchaj, yy, nie wiem, patrząc na przykład na filmiki treningowe, tak jak mówisz, że ktoś by ci napisał, że Rafał, robisz to źle, warto by było zastanowić się nad techniką.
O, na przykład, że to, to, to szanuję.
Yy, ale komentowanie czyjegoś, tak, ale, ale, znaczy to nie jest hejt, to jest, to jest
Tak, to, to, to jest super hejt. To, to jak najbardziej. Tak, tak, znaczy w sensie mówię w cudzysłowie. Tak.
konstruktywna krytyka, która wnosi coś do twojego życia, że może faktycznie nie do końca robię dobrze to ćwiczenie, tak.
Tak.
Może jest ktoś, kto je robi idealnie, może powinienem się tak. zapoznać z tematem.
No i może jest ktoś, kto myśli inaczej.
O suplemencie H M B. Może jest ktoś, kto myśli, że to było oszustwo. Może jest ktoś, kto myśli, że booster testosteronu nie podnosi kilkusetkrotnie poziomu testosteronu i myśli, że to było oszustwo. Z tego sobie nie zdajesz sprawy, Michał. Może jest ktoś, kto myśli, że UpGymnik raczej z siłowni nie zastąpi, a w ten sposób reklamował to Radosław Słodkiewicz.
Natomiast dla mnie naprawdę no mega słabą e, taką formą komentarzy jest, jeżeli ktoś komentuje twój ubiór, e, czy nie wiem, twój wygląd, że masz ustające uszy, że masz
A już najgorzej jak, jak rodziny.
Dobrze, to więc wiemy, co to jest hejt, Michał, tutaj przedstawiłeś, że no, w sposób taki obrzydliwy, nie można w sposób taki bardzo mocno krytykujący wygląd i tak dalej, nie można krytykować, a więc krytyka musi być konstruktywna. Z czym ja się oczywiście zgadzam i ja za każdym razem robiłem konstruktywną krytykę, a wy nazywacie mnie hejterem. Ale jak mielibyśmy zobaczyć takie fragmenty hejtu, to wystarczy, że przejdziemy pod materiał S F D, bo to na kanale S F D zawsze znajdziemy hejt. Zresztą wy też jesteście na kanale S F D. Tutaj ja jestem w tagach wpisany, Patryk dwa siedem zero trzy. I teraz zobaczmy, jak wygląda hejt. O, podobno garbaty kapucyn dwa siedem zero trzy boi się do Polski przyjechać. Więc zostałem nazwany garbatym kapucynem. Jak, Michał, myślisz? Radosław i Mi- Michał, jak myślicie, to jest hejt, czy to nie będzie hejt? No wydaje mi się, że garbaty kapucyn to już będzie chyba hejt, nie? Nazwanie mnie garbatym kapucynem. To jest, to są komentarze pod materiałem na kanale firmy S F D, pod jednym z materiałów. I lecimy sobie dalej. Yy, yy, lecimy sobie dalej. O! Patryk frajerze, na pewno czytasz tutaj komentarze. No teraz właśnie przeczytałem dla, na potrzeby tego materiału. A więc zostałem nazwany frajerem. Zobacz, Michał, to jest hejt, czy to nie będzie hejt? No jesteśmy na kanale S F D, a przecież szukamy hejtu, prawda? Bocian obsrany nie wyjdzie, a więc zostałem nazwany bocianem i że jestem obsrany, no to bocian to jeszcze okej, ale obsrany to już będzie chyba hejt. A więc zwróćcie uwagę, możecie poczytać sobie więcej tych, o, będzwał, będzwałem zostałem nazwany, będzwał dwa siedem zero trzy. Tutaj też chciałbym przypomnieć, że są materiały u mnie, że no, moja żona tutaj była wyzywana na kanale S F D i to bardzo, bardzo ciężko. Ale zobaczmy to. Barański to tchórz, ma waginę jak jego żona i córka. Nawet po zakupy boi się wyjść, bo go wszędzie ganiają. O, to będzie hejt, Michał, czy to może hejt nie będzie? Więc takich naprawdę materiałów jest bardzo, bardzo wiele i takich komentarzy jest mnóstwo, jeżeli chodzi o hejt. A więc na kanale S F D znajdziemy bardzo dużo hejtu. A ja nigdy hejtu nie stosowałem, ja nigdy hejtu nie używałem. Ja zawsze używałem konstruktywnej krytyki. Ale może przejdziemy do tego fragmentu, bo tutaj Michał mówił o tym, że ktoś yy, yy, no, nie ma prawa ukraść mu tego samochodu, jeżeli jest otwarty. Ale zawsze może ktoś go skomentować, Michał. I ja uważam, że jeżeli ty wystawiasz swoją sylwetkę w Ona wygląda tak. No Michał, tak wygląda twoja sylwetka. No tak wyglądałeś jeszcze sześć lat temu, teraz, wyglą- teraz wyglądasz dużo gorzej. Ale zobacz, Michał, to co ja mogę o tej sylwetce powiedzieć? Konstruktywna krytyka. W pasie, no sylwetka bąk. Ponad, na pewno grubo ponad sto centymetrów w pasie. Może ze sto dwadzieścia centymetrów. Klatka potężnie zerwana. Tutaj y, widać, że lewa twoja ręka całkowicie jakoś też pozrywana, jakaś taka chudziutka. To jest nieproporcjonalna sylwetka. Można powiedzieć, że karykatura kulturysty. Tak bym to nazwał. I czy to będzie hejt? No to nie będzie hejt, Michał, bo ja oceniam twoją sylwetkę, którą ty sam wystawiłeś. Firma Trek wystawiła twoją sylwetkę. Zwróć, Michał, uwagę, jak ty wyglądasz. Nawet widzowie mogą to ocenić. Przecież ty po to to zrobiłeś. Ty po to robiłeś ten pokaz na scenie. Już to nie są jakieś, wiesz, nie wiadomo jakie screeny zrobione. No zobacz, Michał, to jest twój pokaz ze sceny. To są łapane normalnie screeny, zobacz. To jest twój pokaz ze sceny, Michał. Ty sam to udostępniłeś, firma Trek to udostępniła. Teraz przechodzimy do kolejnego fragmentu, do tego.
Miałem takiego jednego hejtera, nie wiem, czy to psychopata, czy nie, po prostu znalazł mojego Facebooka i prywatne zdjęcia z Facebooka, jak, jak byłem chudy, czy tam siostrą, on wstawiał i oczerniał moją rodzinę. I to tak, tak,
Nie mogły być twoje prywatne zdjęcia z Facebooka. Koleżko sympatyczny, to co wrzucisz na Facebook nie jest prywatne. Jakbyś miał prywatny profil, jakbyś miał te zdjęcia w albumie w domu, to to jest prywatne. Jak masz te zdjęcia na dysku twardym, to to jest prywatne. Ale w momencie, kiedy ty coś publikujesz na Facebooku, na YouTube, na Facebooku, to każdy ma prawo to skomentować. Ja rozumiem, że nie podobało ci się, jak ktoś kopiował te zdjęcia. I okej, też by mi się nie podobało, ale musisz tutaj rozgraniczać, co jest prywatne, a co jest publiczne. W momencie, kiedy ty coś publikujesz, może ty sobie nie zdajesz z tego sprawy, to to wszystko, co opublikujesz na Facebooku, już jest publiczne. To wszystko, co opublikujesz na YouTube i oznaczysz jako publiczne, ludzie to oglądają, to jest publiczne i każdy ma prawo to skomentować. Twoją sylwetkę i tak dalej. A więc ty to publikujesz. To jest twoja odpowiedzialność, że ty to opublikowałeś. Oczywiście nikt nie ma prawa kopiować twoich zdjęć i wyzywać twojej rodziny. Ale każdy ma prawo skopiować twoje zdjęcie i ocenić twoją sylwetkę, bo ty sprawiłeś, że te zdjęcia są publiczne. A więc sam powiedziałeś, że ktoś skopiował te zdjęcia z Facebooka. Może ty po prostu nie słyszysz siebie.
takiego czegoś na przykład nie lubię, że czym moja rodzina zawiniła. Albo na przykład stawiam zdjęcie z mamą, cokolwiek i
No właśnie.
Znaczy wiesz, tak, tak naprawdę ty też przecież niczym nie zawiniłeś i, i to...
jak
No rodzina nie, zawi- nie, nie zawiniła niczym, ale twoje zdjęcia Ktoś bierze i po prostu komentuje w ten sposób. A że ktoś tam jeszcze jest na tym zdjęciu, oczywiście ja nigdy bym tego nie zrobił. Ja z reguły, jeżeli komentuję czyjeś zdjęcie, to nawet zwracam na to uwagi, uwagę, żeby nie było ani jednego członka rodziny. Na przykład jak komentowałem zdjęcia Michała, zdjęcia Radosława, to też na co zwracałem wielką uwagę. Zdjęcia na przykład Piotra Piechowiaka, to też żeby nie było syna i tak dalej. To ja na to zwracałem uwagę. Ale ty musisz zwracać też na to uwagę, koleżko sympatyczny, że jak coś wrzucasz na Facebook, to jest to publiczne. Tak dla ścisłości. Jak ktoś skomentuje tam twoją sylwetkę, cokolwiek, to to nie jest hejt, to jest konstruktywna krytyka. Chyba że cię zwyzywał, no to wtedy to jest hejt, tak? A więc podsumowując materiał, żeby Michał i Radosław zrozumieli dokładnie, o czym ja mówię. A więc tych dwóch panów, Radosław Słodkiewicz i Michał Karmowski. Panowie, hejt na pewno to nie jest mówienie prawdy. Hejt na pewno nie jest to wyjawienie kłamstwa. I hejtem też nie jest konstruktywna krytyka. To wszystko, co ja robiłem, to wszystko, co ja mówiłem, zrobiłbym to jeszcze raz. Z tego powodu, że ja wiele osób uchroniłem przed oszustami. I Michał, ja też wiele osób uchroniłem przed tym, co ty reklamujesz. Bo ty, Michał, reklamujesz peptydy. Na swoim Instastory jeszcze raz powtórzę. Ta firma, która sprzedaje te peptydy, między innymi też produkuje sarmy. A więc Michał, nie mów, co to jest hejt, jeżeli nie masz o tym zielonego pojęcia. Najpierw zapoznajcie się z definicją słowa hejt. Dziękuję wam wszystkim, widzowie, za uwagę i oczywiście zapraszam do następnego materiału. Prawdopodobnie będziemy się dzisiaj widzieć na transmisji na żywo. Na razie, cześć, pozdrawiam. Przypineczkę oczywiście dla was i sekcja komentarzy należy do was. Zapraszam też, też widzów kanału S F D. Możecie napisać, co sądzicie o tym materiale. Pozdrawiam.